Dobra. I ja siemanko, z tej strony Joni Games i bardzo w kolejnym. Ja siemanko, z tej strony Joni Games i bardzo w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy Brawl Starsa i ludziska, dzisiaj, właśnie przed chwilą, dzisiaj jest Eurowizja, ale przed Eurowizją właśnie nie kupiłem gemy za 3, 30, 20 koron, 55 koron, 109 koron, 219 koron, a za 550 koron, 950 pak. Widzicie? 985 gemów. Nigdy tyle nie miałem. Squeak czeka na mnie w sklepie. Kupujemy od razu tę ofertę specjalną, też punkty mocy, żeby dodać do Squeaka. Ludziska, wspieramy kod Panda. Klikajcie łapeczkę w górę za moje poświęcenie. Squeak jest cute, OP i broken. Jazda, mamy go. <laughs> Mamy Squeaka. Mamy Squeaka, jestem taki. Jest! Mam Squeaka. Mam Squeaka. 600 i od razu też punkty te dodajemy do Squeaka. Fast upgrade. Nie mam, nie stać mnie. Co jest? Nie mam hajsu. <laughs> Pokonać 10 przeciwników. Samotno. Lone Star. No to zrobię też, to jest coś stupid. Kupię hajs. Nie, nie jestem taki, nie jestem. Dobra, myślę, że od razu sobie wybieramy Squeaka. Zobaczcie, jaki cute on jest. Do you see that, ludziska? Do you see that, ludziska? To są fakty. Skoro mamy questy na Lone Star, to wbijamy Lone Stara. O Jezus Maria, ludziska. Ponad 500 ile gemów jeszcze mam do. To jest chore. Mam Squeaka. Mogę nim grać, rzucać. Tą broken postacią. To jest chore. Mogę grać tą broken postacią. Oj. Aha. <laughs> Ale go zabiłem. Ludzie, pogu. Pogu, ludziska. Okej, no mam dzisiaj piosenkę nagrałem. <laughs> Ta emotka jest fajna. Mam Squeaka, ludziska. Tak o, Squeak. O kurczę, zabrał mi killa ham.
Squeak jesteś mega dobry na haste'a. Zobaczcie bombę. Cyk, <laughs> przykleiła się do niego. Cyk, kolejna bomba przyklejona. Cyk. Cały YouTube ma no, dosłownie z tego Squeaka. Ja też jestem w YouTubie jednak. Mamy to. Aha, zabił mnie. Ej, pierwsze miejsce mamy. Co jest? <laughs> Elo. O, przyklejona i zabita. Poggers. Baby, baby, I want you to be. I want you. <laughs> Widzieliście, ile bombek? Gąbki normalnie, tak no S. No S te gąbki. Ta postać tak broken. Macie możliwość? Kupujcie. <laughs> Tak wam tylko powiem. Wszystkich mieczemy tutaj. Wszystkich mieczemy. Oj ty. Oj, oj, oj. O nie. O, trafiony. O. Aha, zabił mnie Aliago. 3, 2, 1. Bang. Wow, beautiful. 8 kile tylko. Łe. Me. Mama. Łe, łe. Łe, łe. Łe, łe. Łe, łe. Dobra, jazda. To, co jest fajne, to jest w duosku. Squeak. W duosku jest fajny Squeak, bo <laughs> ludzie uciekają, mają to na sobie i uciekają przed właśnie tym Squeakiem lub innym. No, tam są trzy typy. Nie, Squeak jest broken, on jest taki wkurzający czasami, że po prostu to ultowe bomby to mają ten sam damage, ale ja się sunę. Ale on mniejszy range ma, żeby więcej hitów ładowali. Tamten quest mamy w ogóle z głowy. O, gdzie jest tam jest?
Muscular Beard. <laughs> Zginął prawie. Można uważać, że Squeak ma mega mało HP, ale na jego damage i na jego OP to nie jest mało, mało HP, ludziska. Squeak nie ma mało HP. Squeak ma HP po nos. Za przeproszeniem. Co jest? Przeżył. Dobra, ta dada. Alright. Jezu, ludziska, widzicie tego Squeaka? A, tu już tam trafiłem. Tak mi się właśnie zdawało, że kogoś trafiłem. Dobra, walimy tam bombę. Mamy dwie bomby dostał. Ginie. Cyk. Aha. Sheesh! O nie, myślałem, że tamta Emz go tak mocno bije, że mogę. Ten ostatnia bomba akurat się wywali właśnie wtedy. Kogo? Przed, jak to się nazywa, Squeaka atakami można łatwo uciec. Ale to i tak. Dobra, zginięty. Pierwsze miejsce znowu. Nie, drugie. Przez tego Colta drugie miałem. Dobra, kurczę pieczone. Dobra. Szkoda, ale co tam, i tak jest. Zaliczony win, jako win i ogarnięty quest. Zobaczymy, co napisali, bo ja zobaczę. I has buy the 915 gem pack. No scam miał pisać. I'm gonna buy Squeak now. I gościu PF Benia. Nice. PF Benni nie ma. Mamy wszystkie emotki, oprócz tej i Amber. Mamy Squeaka. Cutie cutie. Jazda cutie cutie, ludziska. Cutie cutie. Otwieramy boksa. Mini boksa, za prawdę mówiąc. Ale mamy. Do Squeaka. Ludziska. To dobrze, że się należeli dzisiejszy odcinek. Ja oczywiście żartuję z wami. Co robię? Zasięg kolejny lepkiej bomby Squeaka zwiększy się o 100%. Każdy przeciwnik w strefie lepkiej bomby zwiększa się o 10% obrażeń. Squeak jest totalnie nieśmiertelny na tych Star Powerach.
No. Big game. Ej, coś tam jeszcze ktoś coś skomentował? Teraz nie my, ale to fajnie, że nie my, bo ja chciałbym próbować to jako na bossa. Fajnie, że do mnie chcesz przykleić. No, pokazał się. Ja mam awka. O, trochę za późno się chyba wstałeś. Ze slipa tam. Nie uważasz, chłopie? 50% poniżej 30 sekund. Teraz możemy mieć trochę hard, bo to był naprawdę really dobre. Walimy tam bombę, to mogło być głupie, ale walimy. Ej, trafiłem go raz. Ej, tam był! Mogłem, jak na sprawie z krzaków, to to nie jest dobry postać. Ale jak się widzi, że ktoś tam jest, to tylko pum, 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 pum. Jest po chłopie. O, ja cię kręcę. Może też przez ściany być. Więc to też jest pogu. Tyk, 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 tyk. O byniu. O byniu. O byniu. Jutro będzie flexik ludziska w szkole. Mówiłem im, jak Squeak wyszedł, że jazda Squeakiem będzie. Co ja mówiłem? Jest Squeak. Jest Squeak, ludziska, jest Squeak. Jeszcze ponad 500 gemsów. Jeszcze na stałe. Więc pogers. Ładnie. Wygranka. Ocze sunę. Ocze sunę, tak ci powiem. Tak wam powiem. A, wyszedł. Aha. Wyszedł. Zobaczymy, jak długo. Odcinek trwa 11 minut. To takie na spokojnie dwie giereczki zdążyłem. Klasycznie jeszcze solóweczkę sobie zagramy, bo zaraz będzie Eurowizja, więc muszę spadać i patrzeć na Eurowizję, więc będzie klasyczna solóweczka. I zobaczcie, przez ścianę tutaj trzy bomby. Niestety temu Ricochetowi teraz pomogliśmy trochę, ale my możemy trochę pododżować i mu tam przykleić. Mamy dwa cubes. Te Squeak tego prosu. Prosu. Mam teraz dwie postacie do wbijania na 15 rank, ale prosu po prostu Squeak. Dobra. Dobra. Szybkie cubesy.
Szybko tutaj też. Myślałem, że to był jakiś Spice Daryl. Space Daryl, I mean. Oj kurczę. Trochę ciasno. Też marker, jakby to powiedzieć, można powiedzieć, że się markuje. Marekuje. Cyk, ponad 2K, teraz 1, 1. Jedna bomba i teraz mega OP. Jeszcze więcej niż 2K. A ja teraz na one shot. Cyk. Dziękuję, 12 cubesów, ile damage'a? Czy przypadkiem nie one shot? To jest chyba ten Daryl ja mam. Nie, Penny. Tak, Penny. Ta Penny teraz nie wie, że Squeak może przez ściany walić. Póki ona tam się ciska. Ja tak walę. I jeszcze raz. Pograsz ludziska. Więc ja a w ogóle ma, jak się nazywa, Rafca logo na czapce. Dobra. Mam nadzieję, że wam się odcinek spod... Jeszcze ktoś. Kungen. <laughs> Król po szwedzku. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę. Jeszcze 577 <sighs> gemów na przyszłe odcinki. Na razie. Elo!